Yo, siemanko, witam się z wami w kolejnym TechNewsie i fajny jest to TechNIUS, bo dotyczący kart graficznych. Dzisiaj powiemy sobie o kartach graficznych Intela, a mianowicie ich przyszłości, ponieważ doszły nas ostatnio słuchy, czy też właściwie to nie tyle co doszły nas słuchy, co ludzie zaczęli mieć wątpliwości po tej informacji, która padła, że Nvidia inwestuje 5 miliardów w Intela, w których to oni będą dawać część GPU, a Intel CPU. I pojawiło się pytanie, dobra, to co w takim razie dalej z kartami graficznymi od Intela? Czy Intel zawinie tą część biznesu? A szkoda by było, bo po dość kiepskiej pierwszej generacji, po wręcz fatalnym debiucie, ale później ona jakby tam gdzieś się unormowała, nadeszła całkiem niezła druga generacja, zwłaszcza z B580, która jest teraz chyba najjaśniejszą gwiazdą kart w okolicy 1000 zł. No a teraz jeszcze dostaliśmy bardzo fajne przecieki na temat karty B770, która prawdopodobnie zadebiutuje na początku okresu świątecznego, czyli pod koniec tego roku, być może w sklepach się pojawi w styczniu, chociaż wątpię. Wydaje mi się, że jeszcze w grudniu się pojawi, więc na dniach będzie debiutować ta karta, która z kolei ma stać się tym, czym B580 dla kart w okolicach 1000 zł, to moim zdaniem to ma być karta, która opanuje segment do 2000 zł. Na takiej zasadzie, że no mam nadzieję, że ona będzie wyceniona poniżej tych 2000 zł i że nie będzie opłacać się kupować RX-ów 9060 XT czy RTX-ów 5060, tylko ten segment zdominowałby B770. Czy faktycznie tak będzie? O tym się jeszcze przekonamy, ale najważniejsze jest clue takie, że Intel, pomimo tego, iż wykonał kilka tych takich obiecujących kroków w świecie kart graficznych, teraz było to takie no, szemrane z tego kartograficznego punktu, kartograficznego to by chodziło o mapy, ale wiecie, chodzi o karty graficzne, punktu widzenia zjawisko w postaci współpracy z Nvidią, chociaż ja jestem ogromnym jego zwolennikiem, ale jestem też jeszcze większym zwolennikiem tego, żeby Intel utrzymał tendencję produkcji swoich kart graficznych i całe szczęście to zrobi, ponieważ ogłaszają, że szukają coraz więcej osób do pracy w tym zakresie. Więc nie tyle co zamierzają utrzymać kolejne generacje, co wprowadzać nowe. Już wiemy, że w kolejnej generacji procesorów, która nadchodzi, za część graficzną będzie odpowiedzialna trzecia generacja kart graficznych Intela, a za część wideo już czwarta, czyli Druid. Mało tego, Intel szykuje odpowiedź na multiframe generatora, który ma być zintegrowany z ich XeSS-em, który prawdopodobnie zadebiutuje ze wcześniej wspomnianym B770, więc dzieje się i będzie działo się też w przyszłości. A powiem Wam dlaczego, bo mam teorię. To nie jest świeża teoria, to jest coś, co ja powtarzam od No, wydaje mi się, że już można powiedzieć, że od lat, a mianowicie, że procesory tracą na znaczeniu. Największe znaczenie w tym momencie mają karty graficzne. Biorąc pod uwagę granie w 4K, to czy macie Ryzena 9800X3D, czy średnio udanego Intel Ultra 285K, czy Ryzena 9 9950X3D. Nie robi Wam to praktycznie żadnej różnicy. Poza ceną, Ryzen 7 jest z tych wszystkich procesorów najtańszy, Ryzen 9 9950X3D jest najdroższy, a różnica w klatkach jest pomijalna tak naprawdę. To jest kwestia taka, którą zobaczycie tylko na benchmarkach. Nikt mi nie wmówi, że zobaczy w połączeniu z RTX-em 5090 w 4K różnicę w FPS-ie na tych procesorach, a na słabszych kartach tym bardziej jej nie zobaczy, bo to te słabsze karty zaczną być tam bottleneckiem. W związku z tym procesory w kolejnych generacjach, czy też wraz z rozwojem technologii graficznej, wraz z przechodzeniem na wyższe rozdzielczości, jeżeli chodzi o ich aspekt, są marginalizowane. Ale mało tego, nie chodzi tylko i wyłącznie o gry, ale chodzi też ogólnie o szeroko pojętą część użytkową. Karty graficzne przejmują właściwości, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, która jest jedną z kluczowych technologii. Nawet procesory, które nie mają wystarczająco mocnych kart graficznych, tak jak karty graficzne w przypadku Nvidia przejmują tą rolę, wiecie, akceleratora AI. Z kolei producenci procesorów jak AMD czy Intel integrują osobne układy NPU, Neural Processing Unit, które dużo lepiej radzą sobie ze sztuczną inteligencją niż klasyczne CPU. A jeżeli nie integrują NPU, no to polegają na GPU, czy na części graficznej tego procesora, na jakiejś zintegrowanej karcie graficznej albo na karcie graficznej umieszczonej na SoC. W związku z tym cały czas znaczenie procesorów jest marginalizowane. To nie jest tak, że one są teraz już po prostu nieistotne. Nie, one cały czas są istotne, przez jakiś czas jeszcze będą, ale istotność, czy też rola odgrywana przez procesory z roku na rok maleje. Wraz ze wzrostem rozdzielczości, wraz z przychodzeniem nowych technologii, które bardziej preferują karty graficzne. Wiecie, jak ja pierwszy raz zakładałem kanał na YouTubie, chyba w 2016 czy 2015 roku, kanał gamingowy, Komputer do montażu, jaki wtedy się składało, to była podstawa. Kupujesz mocny procek. Ba, jeszcze podejrzewam, że jak zakładałem ten kanał po raz drugi, i to było chyba w 2018 albo w 2020, nie, w 2020 to ten kanał się już zaczął rozkręcać, ale chyba w 2018 go założyłem. To też podstawą był procesor. Ja wtedy kupiłem kompa, bo jakby mojego pierwszego kompa na Skylake'u przez jakieś problemy finansowe musiałem sprzedać. Byłem biednym studentem po prostu, więc niestety musiałem się przesiąść na jakiegoś taniego lapka za 1000 zł. Potem jak już zacząłem się odbijać od dna, postanowiłem znowu sobie zakupić komputer i wiedziałem, że będę chciał robić kanał YouTube, więc potrzebuję czegoś do montażu. W związku z tym kupiłem i7 8700K, ale już wtedy karty graficzne zaczęły odgrywać ważniejszą rolę niż procesory, bo wcześniej to tak naprawdę wszystko leżało na procesorze. Ba, nadal może leżeć tylko na procesorze, ale na przykład w kwestii montażu filmów dzisiaj nie wyobrażam sobie komputera bez akceleracji po stronie karty graficznej. Po prostu no, ten timeline nie dałoby się na niego patrzeć, jeżeli nie dedykowane encodery zawarte w kartach graficznych, czy też no, w zintegrowanych kartach graficznych, jakby nie w części CPU, a w szeroko pojętej części GPU, czy to dedykowanym GPU, czy zintegrowanym GPU, czy jakimś innym kawałku chipu, który nie jest częścią CPU. Więc coraz więcej akcji jest przenoszone na karty graficzne. Do niedawna i wydaje mi się, że cały czas jeszcze wiele procesów wirtualizacji, wiele procesów symulacji, czy to jakiś przepływu cieczy, inżynierskich rzeczy leży na procesorze. Ale to wynika z tego, że ten rynek z racji tego, że jest mniej mainstreamowy, wolniej ewoluuje do nowszych technologii. Wiecie, programy, które symulują na przykład przepływ cieczy czy jakiegoś powietrza w tunelu aerodynamicznym, to nie jest program, z którego korzysta pierdyliard ludzi na całym świecie. To jest kilka firm, które z niego korzysta, kilkaset osób albo kilka tysięcy osób na całym świecie góra. To jest absolutnie nisza. W związku z tym tam wszelkiego rodzaju zmiany, aktualizacje, a zwłaszcza tak epokowe przejścia jak przerzucenie obliczeń z CPU na GPU, to się dzieje bardzo, bardzo wolno. Ale prędzej czy później się zadzieje, bo pod tym względem dużo większy potencjał mają karty graficzne, szeroko pojęte, czy to nawet zintegrowane karty graficzne, czy dedykowane układy gdzieś zintegrowane w kartach graficznych. Większa ilość rdzeni, większa możliwość obliczania wielowątkowego tych wszystkich przepływów. W związku z tym prędzej czy później to wszystko będzie lądować na kartach graficznych. I tu wracamy do clou tego odcinka. Dlaczego Intel nie odpuści kart graficznych? Dlatego, że procesory Tutaj odważne stwierdzenie i może kiedyś ktoś mi je będzie wyciągał jak te słynne kilobajty czy megabajty Billa Gatesa. Procesory nie są przyszłością. Procesory są wsparciem. Są wsparciem dla innych jednostek. Są jedną z wielu składowych komputera, która jest oczywiście niezbędna, bo można powiedzieć, że komputer bez PSU, czyli bez zasilania, bez płyty głównej, no to jest niczym tak naprawdę. Może sobie być najpotężniejsza karta graficzna, najpotężniejszy procesor, a bez podstawowych niektórych układów, które są bardzo tanie, to wszystko nie będzie działać. I tak samo będzie z procesorami. Nie będzie działać bez procesora komputer, no znaczy mógłby działać, w sensie takim, że można byłoby w odpowiednim momencie na jakimś układzie graficznym stworzyć symulację CPU, ale po co? To jest bezsensowna strata mocy. Cały czas po prostu chodzi mi o to, że procesory będą marginalizowane w swoim zastosowaniu i za niedługo będą, znaczy za niedługo to może tutaj przegiąłem, ale w przyszłości będą pełnić rolę taką samą, jak dzisiaj pełni rolę pamięć RAM. Istotną, ale nie będącą rolą kluczową. W sensie jakby w teorii wszystko jest w jakiś sposób istotne, no ale chodzi mi o to takie, wiecie, jak myślicie o komputerze i jak myślicie, żeby ten komputer był potężny, to o czym najpierw myślicie? O karcie graficznej, potem o procesorze, gdzieś tam później myślicie o RAM-ie, gdzieś w trzeciej kolejności, w czwartej i tak dalej, ale ten RAM jest tak, najpierw karta graficzna, później procesor, a później długo, długo nic i jest RAM, chociaż RAM jest teraz też istotny w tych procesorach i ich działaniu. I nie mówię, że będzie to perspektywa 2, 3 czy nawet 5 lat, ale bardziej 10 czy też 20 i wtedy też, no nawet bardziej 10. Większa ilość procesorów na ARM-ie, większa ilość układów NPU dedykowanych, nawet jako zewnętrzne układy NPU za niedługo mogą się pojawiać, wpinane na PCI Express, zintegrowane w jakikolwiek inny sposób od firm trzecich, wpinane na USB, takie rzeczy będą się pojawiać. Więc kolejna rzecz, dla których NPU w procesorach na przykład będą zbędne, aczkolwiek też tą akcelerację, którą NPU będzie wkładać w sztuczną inteligencję, prawdopodobnie będą w stanie całkiem nieźle zastąpić karty graficzne. Cały czas jakby chcę dążyć do tego, że wiecie, to nie jest tak, że za rok czy dwa procesory zdechną i już nie będą istotne. Nie, podejrzewam, że kilka kolejnych generacji cały czas będzie odgrywać istotną rolę i tą rolę będą odgrywać istotną przez cały czas, ale tą istotność tej roli będzie się cały czas zmniejszać. I nie mówię, że tylko na rzecz kart graficznych, ale karty graficzne są teraz tym najjaśniejszym punktem, który zaczyna przyćmiewać całą resztę komponentów. To wokół karty graficznej skupia się większość kosztów zakupu komputera w tym momencie. Tak naprawdę, jeżeli dopasowujemy części do komputera, robimy jakiś zestaw, no to patrzcie się, często karta graficzna kosztuje tyle samo, co procesor, płyta główna i RAM razem wzięte. I to bez względu na to, jaki weźmiemy przedział cenowy. Jeżeli kupujemy za 2000 zł na przykład 5070, no to do tego spokojnie wystarczy nam jakiś Ryzen 7600 albo 9600, który kosztuje około, nie wiem ile on w tym momencie kosztuje, 800, 1000 zł, załóżmy coś takiego. Do tego płyta główna za 500 zł i RAM główny za 500 zł. I to samo, jeżeli przeskoczymy wyżej, weźmy sobie 5070 Ti za 3,5 tysiąca złotych. No to wrzucamy płytę główną za 1000 zł, wrzucamy kolejny RAM za 500 zł, mamy 1500 zł, no i mamy 2000 na procesor. Za 2000 to kupimy już 9800 X3D, który nam spokojnie wystarczy nawet do 5090. Więc zawsze ta karta graficzna już teraz od jakiegoś czasu jest największą składową zakupu całego komputera. W momencie, w którym ja kupowałem swojego takiego pierwszego flagowego, czy flagowy to on nie był, ale takiego przyzwoitego kompa w roku 2015, 16, no już będąc na studiach, bo jeszcze wcześniej kupowałem swojego pierwszego, to był mój pierwszy zakupiony przez moje własne zarobione pieniądze. Tam była i trójka pierwszej generacji 500 100 czy 530, jakiś taki miała numer, i Radeon HD 5770. Nie pamiętam, jaka tam była wtedy dysproporcja ceny pomiędzy tymi dwoma komponentami, ale pamiętam, jak kupowałem tego drugiego kompa i tam był GTX 970 i piątka 6600K, no to i piątka kosztowała 1100-1200 zł, a karta graficzna 1400. Więc różnica między tymi komponentami to było 300 zł. Dokupując płytę główną i pamięć RAM, już ten zestaw był droższy od karty graficznej. Więc no, były kiedyś te rzeczy bliżej cenowo siebie, teraz już tak nie jest. Już te ceny się rozjechały i ceny kart graficznych są wyższe, też przez to, jaką rolę te karty graficzne pełnią. Ale to nie jest powiedziane, że karty graficzne zawsze będą pełnić tą rolę, bo jeżeli pojawi się na przykład nacisk na sztuczną inteligencję, bardzo mocną gdzieś w przyszłości, to mogą wejść kolejne karty rozszerzeń, tak jak w pewnym momencie pojawiło się GPU, a wcześniej ono nazywało się gdzieś tam akceleratorem grafiki, akceleratorem 3D. GPU chyba było po raz pierwszy użyte w kontekście GeForce'a 256. Natomiast teraz mogą się pojawić dedykowane na przykład karty NPU albo inaczej jakoś nazywające się karty AI.
APU, nie, bo to jest nazwa zastrzeżona APU do <laughs> AMD. Chciałem już tam AI Processing Unit wrzucić, ale nie, to jest zastrzeżona nazwa przez AMD APU, więc no tak czy inaczej mogą się pojawić takie inne karty rozszerzeń, które gdzieś tam przejmą rolę procesorów. Same procesory mogą próbować zintegrować w sobie takie rzeczy jak NPU, natomiast w dłuższej perspektywie jest to tylko i wyłącznie jakaś proteza, która będzie stosowana w mniej wydajnych układach. W bardziej wydajnych układach to wszystko wychodzi na zewnątrz albo wychodzi na SoC, czyli na System on Chip, czyli jest instalowane na tej samej płytce PCB, ale de facto są to różne kawałki krzemu, albo wychodzi jeszcze dalej jako osobne byty w takim hardware'ze, tak jak mam dedykowaną kartę graficzną, osobny procesor. A w takich bardziej zintegrowanych układach, no to już przecież nawet RAM mamy lutowany w tym momencie, więc wszystko może być lutowane, ale jako osobny kawałek krzemu. W związku z tym, cały czas wracając do meritum, bo ten temat mnie pochłonął bez reszty, dlatego tak nawijam. Intel musi iść w karty graficzne, bo są one bardziej perspektywiczne niż procesory. Mając konkurencyjną ofertę na rynku kart graficznych, będzie można w przyszłości robić lepsze pieniądze niż na rynku procesorów. Na rynek procesorów robi się zbyt trudny, przez to, że, tak jak mówiłem, wchodzą tam procesory ARM, RISC-V i bardzo duża ilość producentów będzie wchodzić tam ze swoimi rozwiązaniami. Przez to ten rynek zrobi się trudny. To już nie będzie hegemonia x86, gdzie tylko AMD i Intel rozdają sobie karty, jak im się żywnie podoba. Bo pomimo tego, że AMD było długo pod butem Intela, w sensie takim butem, jeżeli chodzi o statystyki, bo w praktyce to oni razem nawzajem licencjonowali sobie te dwie architektury 32 i 64-bitową i trzymali cały rynek procesorów w duopolu. Oni między sobą rywalizowali na równych warunkach. Na takiej zasadzie, w sensie rywalizujemy na śmierć i życie. Kto z nas wygra, ten wygra, kto przegra, ten będzie przegrany. Ale jak ktoś by się trzeci pojawił, to oboje rzuciliby się na niego z taką samą zawziętością, wtedy by zbili sobie sztamę i powiedzieli: dobra, to my teraz robimy zawieszenie broni, oramy tamtego i wracamy z powrotem. Teraz jest już to niemożliwe. Po pierwsze, Intel stracił swoją dominującą pozycję na rynku procesorów, bo no, te wszystkie zawirowania z przeinwestowaniem, jednocześnie słabsze jednostki niż AMD, a jednocześnie AMD nie miało tak dominującej pozycji, żeby byli w stanie zaorać jakiegokolwiek trzeciego przeciwnika, zwłaszcza że ci przeciwnicy są bogatsi niż Intel i AMD. Qualcomm ma więcej pieniędzy niż AMD i Intel. Nvidia, <laughs> ona ma więcej pieniędzy niż resztę rynku razem wzięta. W związku z tym no nie ma szans się przeciwstawić tym nowym przeciwnikom. Dlatego trzeba się dostosować do warunków gry, trzeba zacząć robić procesory konkurencyjne, co na pewno będą próbować robić, ale też przede wszystkim iść tam, gdzie można zaoferować produkty, które są dużo bardziej złożone. No i właśnie już jedną rewolucję sztucznej inteligencji Intel przespał, stawiając na Gaudiego. Na Gaudiego, który był oparty bardziej o procesory niż karty graficzne. Gdyby postawili wcześniej na technologię akcelerującą sztuczną inteligencję opartą na kartach graficznych, mogliby dzisiaj być w innym miejscu, bo jak wiemy, teraz profesjonalne ich karty B50 bodajże sprzedają się bardzo dobrze, bo są świetnie wycenione, a dobrze nadają się do akceleracji takich tanich przedsięwzięć AI. W związku z tym dlatego pójdą w karty graficzne, dlatego nie odpuszczą rynku kart graficznych, no bo jest to przyszłość moim zdaniem pewniejsza niż procesory. Mogą być do tego zmuszeni w pewnym momencie. Może być tak, że nie będą mieli pieniędzy na robienie tego rynku i mogą go odpuścić, ale to znaczy już będą wtedy w strasznej dupie i będą odpuszczać większość rzeczy i złapią się tylko rzeczy, które gdzieś tam jeszcze są w stanie im przynieść jakieś pieniądze. Jeżeli to odpuszczą, to znaczy, że już będą na tyle zmarginalizowani na rynku, że to już jest równia pochyła, z której się nie wychodzi, tylko zjeżdża się na sam dół. A póki dadzą radę, to będą trzymać się rynku kart graficznych. Taka jest przynajmniej moja teoria na ten temat. Śmiało napiszcie, co wy o tym myślicie. A jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zostawcie subskrypcję. Bardzo mi to pomaga i naprawdę jest najlepszą darmową formą wsparcia. W ogóle najlepszą formą wsparcia. Dzięki wielkie Wam za dzisiaj. Miłego dnia, wieczoru, nocy życzę, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w kolejnym filmie, który mam nadzieję, że już jutro. Cześć!